To jestem na terenie Stoczni Gdańskiej, słynna sala B H P, oryginalny napis tutaj jest widoczny, właśnie Państwo przed chwilą powiedzieli. Tam widać dźwigi portowe. Tak. A tu jest wejście do tej sali. Flaga się trochę zmieniła.
No i oranżatka.
No tu oryginalny kiosk, produkty z czasów P R L u.
Okres to woda stołowa, cokolwiek to oznacza.
Proszę, oranżada jest. Woda stołowa właśnie. Etykieta zastępcza jeszcze. P R L, do pupy. Papier do pupy.
Co? Naprawdę?
No tak napisane jest.
Do dupy.
Taśma barwiąca.
Nie jest tak napisane.
I oryginalne gazety tu widzimy. O, Głos Wybrzeża. To wtedy bardzo ważna gazeta była. A tu jest rzut oka właśnie na Muzeum Solidarności. A tam nam się brama pokazuje. No i właśnie dlaczego sala B H P to numer jeden? No bo tak jak tu jest napisane. To właśnie tu powstała Solidarność, tu podpisano porozumienia sierpniowe. Czyli tu się wszystko zaczęło. No i tu jest właśnie rozpiska, szlak Stoczni Cesarskiej. Czyli co tu zwiedzać, jak zobaczyć, jest trzynaście punktów opisanych. My przed chwilą byliśmy w punkcie numer jeden, czyli sala B H P. Tu wszystko się zaczęło, dlatego właśnie też to jest numer jeden. A tu można sobie wiele rzeczy, y, zwiedzić. Fascynujący wydaje się żuraw M trzy, punkt widokowy trzysta sześćdziesiąt metrów, który jest w tym miejscu tutaj. No tu widać produkcję statku właśnie, to jest dok portowy wraz z żurawiami poszczególnymi już widoczny. I tu historia też pewnie żurawia. I statki stoją potężne. Nie mogę sobie odmówić przyjemności przeczytania danych. Produkcja sześćdziesiąty drugi rok, napęd elektryczny, udźwig dziesięć ton, wysięg trzydzieści metrów, wysokość podnoszenia czterdzieści, rozstaw szyn siedem pięćdziesiąt pięć, masa około trzystu pięćdziesięciu ton. Dobra, ponoć można wyjść na tego żurawia, oczywiście, e, razem z obsługą, która wprowadza. No tu jest niestety zamknięte. Tak to wygląda, tu się wchodzi, można iść, iść, iść aż na samą górę, tak. No oddalamy się od żurawia, ale te, te, ten teren, no to tak wygląda jak Gwiezdne Wojny, po prostu poniszczone wszystko. Troszkę słabo według mnie jest oznaczenie tej wystawy, troszkę więcej powinno być kierunkowskazów, gdzie w ogóle iść. Ale zbliżamy się i tu jest, widzę, następny. No, tu mamy budynek czterdzieści dwa, przystań Cesarska, Gdańska Jaka, dok cesarski, czterysta pięćdziesiąt siedemset metrów w tamtą stronę.
A. Wygląda na surowy kadłub statku. Ktoś takie zamówienie złożył. Katamaran. Garmin. Ciekawostek. Widzę siódmy basen dokowy. Dock Basin.
Te?
Idziemy. Poczekaj, tylko wy poczekajcie chwilę, bo nie wiem na ile i jak.
dwadzieścia dziewięć.
Taki, nie przestraszcie się, u góry są. O, jest piękny, potężny hydrauliczny młot. Oryginalny. Jest taka specjalna prasa. O, proszę, która tu w dolnej części ugniatała pewne elementy, pewnie tutaj. Potężne urządzenie. Tak sądząc po tym smarze, który tu jest, no nie wiadomo, czy to nie jest aktywne urządzenie. No i żegnamy Stocznię Cesarską. A stocznia żegna nas. Do zobaczenia!